Witam wszystkich. Jeszcze nie dojechałem do celu, a już się trafiła pierwsza flamingówka. W końcu dojechałem. Na trzecim pomoście są wędkarze. Tam daleko, ja zaczynam od czwartego. Tu mam gołębia. Taki ładny, duży. Nie mam nic gołębi. Idź szukać gdzie indziej jedzenia. A tam płynie kaczucha. No to do pierwszego rzutu. Co tu zostało? Pięknie. Do zwrotu. Do zwrotu. I to też do zwrotu. I zacznę starym sposobem, czyli blisko brzegu. Stosunkowo blisko. No, coś zaczepiło, ale to chyba kamień. A jak już tu wyciągnę stąd na żywo, tak, kamień albo gałąź. Jak wyciągnę stąd na żywo, to przejadę najpierw boki, a później zacznę regularne rzucanie. O. No, pierwsze stado kapsli. Ładne stado kapsli. Ciągnąłem sobie, słuchajcie. Tak ciągnąłem, ciągnąłem i sobie wyciągnąłem. Pierwszy piękny, gruby kąsek. W towarzystwie kapsli oczywiście. Oczywiście tutaj nie wolno pić wyrobów alkoholowych.
Ale kąsek piękny. No, wyciągnąłem taki pręcior. Pod gałęzią leżał. Całkiem, całkiem spory pręcisław. Ładna zbrojeniówka taka. Dobra, teraz kolejny rzucik. Pod krzaczek. Ła! Ach, po oczach dostałem. A dlaczego się nie robi dla zabawy? A coś chapnął albo się zaczepił. Coś chapnął. Tak. Coś tam jest. Ślizga się po czymś. Dobra, targamy, zobaczymy. Nie ma. Nie wytargałem. Jak wytargam, to wam pokażę. Zdjąłem, słuchajcie, telefon. Rzuciłem pod tamten krzaczek. I tak sobie ciągnę powoli. I jest kolejna znajdka. Kolejny pręt. Taki tu pręt z podpórką. No zobaczycie. Takie coś. Teraz pociągniemy wspólnie. Zobaczycie, czy coś wyciągnę. Coś czuję tam. No jest coś. No zobaczcie, jaki piękny kawałek. O! Piękny kawałek stali.
No i teraz idzie narzędziówka. Ostroszczypy tak zwane. Patrzcie. Trochę mają piachu w sobie i ziemi, błota, ale są. No i opłata za łowienie 50 groszy. I kapsle. Więc tak, tutaj, tu przy samym narożniku jest jakaś potężna stalka, której nie mogę wyciągnąć, więc ciągnę coś innego przy samym pomoście. Hopa. Idziesz, dajesz, dajesz, dajesz. Chodź, chodź, chodź. O, jaki piękny, gruby pręcisław. No i trzeba będzie go przeciąć. Ale ładny. Taki długi. O. No to deskorolka mi się złapała. Przez pewien czas nie filmowałem, ale wyjąłem trochę główek jigowych. Jakaś blacha. O, nóż kuchenny i taki oto zestaw strażaka. Wąż strażacki. A teraz też coś ciągnę, nie wiem co. Ładnie. O, jest coś. Tym razem takie szczypce, nożyce, szczypce chyba chirurgiczne. Oczywiście setka kapsli dla towarzystwa. Ale szczypce są. Spójrzcie, co wytargałem. Jest jakaś rura. Tu woda widać w środku. Myślałem, że to jest jakieś mocowanie, ale to nie jest mocowanie, to jest rura. Ciężka jak cholera. Zobaczę, czy w ogóle wejdzie na przyczepę. Czy ją w ogóle wytargam.
Zobaczcie, jakie to jest. Długie dosyć, ale się odkręca, więc możliwe, że to wezmę wszystko. Ale zmachałem się ostro. A teraz ciągnę chyba kątownika jakiegoś z roślinami. No, taki ładny kątowniczek. Niewielki, ale całkiem fajny. I teraz ciągnę. Może coś w tych trzcinach siedzi jeszcze. I kolejna znajdka idzie. O, jaka ładna. Tyle tylko, że będę musiał go znowu przeciąć, bo mi nie wejdzie. Ech, dobra. Idzie do bazy. Wyłowione pręty. Już pokrojone, żeby mi weszły wszystkie na przyczepę. 1000 kapsli chyba jest. Rura pocięta, to znaczy odkręcona na kawałki, podzielona. No i ten słupek, który tam na przyczepie stoi. O, widać go teraz? Widać. Taki słupek jeszcze raz wyjąłem. To na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Pozdrawiam wszystkich.
No już jest pierwsza znajdka. Rura. Albo jak kto woli, ruła. Ładna, taka długa. Będzie trochę cięcia. Porzucam trochę na żywo. Zobaczcie, jak to wygląda tu przy brzegu. Przed chwilą wyjąłem pręta zbrojeniowego. Zaraz wam pokażę. I oprócz rury też tutaj z tego rejonu wyjąłem jeszcze słupek. Ten, co widzieliście na poprzednim filmie. A pewnie teraz jak na złość nic ciekawego nie wyjmę. Tu jest kamień. Tak, kamień. No a kapsle to oczywiście są. Ale idziemy dalej. Na żywo. W międzyczasie policja przypłynęła. Wodna. Ale nic nie chcieli. Popatrzyli tylko, co robię. I nic nie pytali. Mają widocznie swoje zadania ważniejsze od tego, żeby się przyglądać, jak obywatel czyści rzekę.
I znowu kapsle. Tak, tylko kapsle. Tak. Dobra, jedziemy dalej z magnesami. Spójrzcie, co wyjąłem. Siateczka. Delikatny, malutki podbierak, chyba do rybek akwariowych. To idzie tu. I jedziemy na razie jeszcze przy brzegu. Wyjąłem znowu stado kapsli, ale mamy pierwszą główkę jigową z dobrym haczykiem. Jeszcze krętlik tutaj jest. O, widać? Widać. Poszedł. Coś chyba wyciągnę. Coś jest tam. Nie wiem, czy to kamień, czy... Chyba kamień. Spójrzcie teraz. Oczywiście kapsle to są, albo muszą być, ale jest też klucz. Przerwa w łowieniu. Ważny telefon. Wracam do łowienia. Telefon się okazał nieważny. Aplikacja o niebezpiecznych telefonach zadziałała. Pokazała na czerwono numer, więc nie odebrałem. No. Woda bąbluje, ale czy coś idzie? Tak, trochę śmieci idzie. O, zobaczcie co. Nożyczki mi przyłapał.
I chyba całkiem sprawne nożyce. I teraz mam koziołka, matołka i blachę. Obrotówka. Trochę brudna, ale uzbrojona. Ale znalazłem jeszcze coś. Koszyczek do wędkarskich. Ale zobaczcie, prócz kapsli, koszyczka jest jeszcze moneta. I to jest, proszę Państwa, nie jest to polska moneta. Nie jest to polska moneta. Widzę dziewiątkę. O, teraz coś widać. Jakiś człowiek, dziewiątka, obok niego, pewnie nazwisko, a rewers co pokazuje? Jakieś godło, kadra, a to okolicznościowy jest. Ej, moneta okolicznościowa. A teraz pokażę Wam, co przed chwileczką wyjąłem. Hulajnoga. Kolejna na tym akwenie. Pierwsza, przypominam, była tam, pod kładką. Druga jest tu. Ciągnąłem przed chwilą coś dużego, ale się urwało i nie wiem, czy to był kamień, czy za ciężki kawałek stali. Zaraz zobaczymy. Na razie idzie jakby po kamieniu.
A, już widzę co. Już widzę. Wy zaraz też zobaczycie. Kawał śmieci. Część puszki, jakiś worek i kapsla. A, no i opłata oczywiście za łowienie. Po 1 grosz. O. A spójrzcie na to. Co to jest? Ja nie wiem. A wy? Widzieliście coś takiego? Dzisiaj wyciągnąłem to, co tu widać. Taki sam słupek jak trzy poprzednie. Pręt zbrojeniowy długości słupka. Rurę, którą niedawno przeciąłem, tu jest cięta ręcznie. Jeszcze taki pręcik krótki. O, króciutki taki pręt. Hulajnoga. Au, się uderzyłem. I dostałem od dzieci z Ukrainy takiego woblera za to, że im dałem wszystkie przynęty wędkarskie. To na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym filmie.